Cześć, w dzisiejszym filmie chciałabym Wam zaprezentować nową markę biżuterii, jaką jest PRAVEN. Jest to firma, która dopiero rozwija swoje skrzydła w Polsce, a na pewno może pochwalić się unikalnym sposobem pakowania biżuterii. Zobaczcie. Otóż każdy produkt pakowany jest jak prezent, zupełnie za darmo. Przede wszystkim każdy klient może wybrać swój ulubiony papier ozdobny, a do paczki dołączana jest gratis ściereczka do czyszczenia biżuterii, po to, by utrzymać jej blask na bardzo długo. Ale to nie wszystko. Klienci mogą za darmo wybrać kartkę z życzeniami, którą można spersonalizować, zmieniając datę bądź imiona, tak aby prezent był idealnie dopasowany do obdarowywanej osoby. Co więcej, jest też coś dla zakochanych. Otóż jest opcja zakupu pudełeczka obrotowego z różą, która będzie doskonałym prezentem na nadchodzące święto zakochanych. Można do niego włożyć dowolną biżuterię, która będzie prezentować się w nim zjawiskowo, a róża ta nigdy nie zwiędnie, jest wieczna tak jak miłość, którą darzymy obdarowywaną osobę. Cena samej biżuterii jest bardzo przystępna, w związku z tym myślę, że każdy znajdzie tutaj coś dla siebie. Biżuteria zaczyna się od trzydziestu pięciu złotych, wliczając w to również moją zniżkę. Tak naprawdę od pierwszego do czternastego lutego macie promocję minus czternaście procent. Co więcej, jeśli przy okazji wpiszecie również kod A L E A dziesięć, to dodatkowo otrzymacie minus dziesięć procent. I te promocje łączą się. Dzięki temu można uzyskać naprawdę bardzo fajny rabat. Ja sama zdecydowałam się na kolczyki, kreolki angielskie, które podkreślają elegancję i wykonane są z wysokiej jakości srebra próby dziewięćset dwadzieścia pięć, pozłacane złotem próby pięćset osiemdziesiąt pięć. Wybrałam też naszyjnik, który wykonany jest ze srebra próby dziewięćset dwadzieścia pięć. Posiada zawieszkę w kształcie księżyca oraz łańcuszek ozdobiony cyrkoniami oraz uroczymi małymi gwiazdkami.
Mam też przepiękny i wyjątkowy pierścionek antystresowy, który wykonany jest ze srebra próby dziewięćset dwadzieścia pięć, a ten pierścionek zachwyca nie tylko minimalistycznym designem, ale także rozwiązaniem antystresowym. Obracając delikatnie serce pierścionka, można skupić uwagę na tej subtelnej czynności, co pomaga zrelaksować umysł i zminimalizować stres. Jeśli w tej chwili poszukujecie dla siebie biżuterii, to zachęcam Was do zapoznania się z ofertą marki PRAVEN. Link do sklepu znajdziecie na dole w opisie filmu. Hej, dzień dobry. Dzisiaj robię dla Was film makijażowy. Wczoraj udało mi się dorwać ciekawe nowości w drogerii Natura. Otóż jakiś czas temu, dosyć długo, chodziły za mną te palety od Daniela Sobieśniewskiego. Mamy tutaj DASO Beauty i szczerze mówiąc chciałam się zdecydować na jedną paletę. I tak, jedna to jest Harmonijny Mat. I ta paleta wygląda w ten sposób, czyli mamy tutaj przepiękne nudziakowe odcienie, paleta taka typowo ślubna, no i mamy tutaj same maty. Od najjaśniejszego, wręcz tutaj taki mamy biały odcień, aż po czarny. Natomiast nie mogłam się też oprzeć błyskotkom. <laughs> I tutaj mamy, słuchajcie, to się nazywa Naturalnie Rozświetlona. Mamy też tutaj maty, które wyglądają całkiem ciekawie, tak um, nie są brudne, nie są zbyt mocno zgaszone, mogą być bardzo twarzowe. No i tutaj też te błyszczące cienie, tak jak dotykałam na testerze, są bardzo takie miękkie, masełkowate, no i pięknie błyszczą i mienią się w świetle sztucznych lamp chociażby, e, sztucznego światła. I tak myślę, żeby zbyt mocno nie kombinować, nie będę tutaj mieszać obu palet i na pewno zrobię makijaż jedną z nich, natomiast być może za jakiś czas wrócę i zrobię makijaż po prostu kolejną paletą. Natomiast za chwilę zdecyduję, której będę dzisiaj używać, a oprócz tego zdecydowałam się również na podkład. Podkład DASO Beauty i to jest podkład wygładzający o średnim kryciu. Natychmiastowo sprawia, że skóra wygląda na bardziej jędrną i miękką. Nawilżająca formuła doskonale łączy się ze skórą, gwarantując naturalny efekt. Tutaj mamy dwadzieścia osiem mililitrów i ja zainwestowałam w odcień numer dwa. Ogólnie kolory są bardzo ładne, żółte, ciepłe, takie delikatne, delikatnie żółte, więc to jest coś, co ja osobiście bardzo lubię, no bo koloryt skóry wtedy będzie wyglądał zdrowo i świeżo. Nie widzę tutaj żadnych różowych tonów. Zacznijmy sobie od podkładu. Buzię mam już nawilżoną, nawilżyłam ją jakiś czas temu, więc ta pielęgnacja się ładnie wchłonęła. Formuła jest dosyć gęsta, ale tak powoli spływa. No i sprawdźmy. Będę oczywiście nakładać gąbeczką.
Wydaje mi się, że też ten podkład trochę oksyduje, dlatego wzięłam nieco jaśniejszy, natomiast widzę, że gdybym wzięła nawet ciemniejszy, to nie byłoby, nie byłoby źle i jakoś bym to ograła. Ale no, mam nadzieję, że trochę, że trochę ściemnieje, bo tak jak patrzyłam na ręce w drogerii, bo ja kupowałam stacjonarnie, to wydawało mi się, że ten podkład trochę oksyduje. Krycie całkiem niezłe, nawet bym powiedziała, że to jest takie średnie plus. Wykończenie jest rozświetlające, jest takie bardziej nawilżające. Porównując go do mojego Elever, no to tutaj jest ten, jest ten błysk, jest blask. Elever jest chyba jednak bardziej taki ma-, matujący i mocniej kryjący. Natomiast tutaj krycie też jest, powiem, yy, satysfakcjonujące. Mamy to. Teraz nałożę korektor. U mnie to jest korektor Lovely w odcieniu numer trzy. On ładnie zakryje mi zasinienia i zaczerwienienia wokół oczu. Od razu lepiej. I z korektorem jest So Fresh. <laughs> Ale nie, podkład mógłby być odrobinę ciemniejszy, bo jednak chyba ciało jest ciemniejsze, a twarz wyszła blado. Ale ogarniemy to, zrobimy sobie konturowanie na mokro, czyli użyjemy bronzera. I tym bronzerem będzie Eveline w odcieniu zero jeden. I dodamy sobie tutaj trochę koloru. Przybrązowimy buźkę. I w ogóle ten bronzer jest o tyle fajny, że on ma też nieco takie cieplejsze tony. Nie jest totalnym, chłodnym, brudnym odcieniem, tylko doda mi tutaj życia. Ja przynajmniej bardzo lubię cieplejsze tony przy bronzerach. Produkt jest bardzo kremowy, jest świetnie napigmentowany, więc tutaj trzeba z nim bardzo ostrożnie, bo ładnie zostawia kolor. Oczywiście możecie to robić gąbeczką, natomiast gąbeczka jest mało precyzyjna i może zbyt szeroko rozłożyć ten pigment na skórze. Ja zdecydowanie wolę to robić pędzlem, dlatego że mam, tak mi się wydaje, większą kontrolę nad tym. I to samo tutaj, bliżej linii włosów, tak żeby dodać sobie trochę koloru i też tutaj czoło wykonturować.
Natomiast na przykład gąbeczką mogę się posłużyć po to, żeby tutaj mm, rozblendować sobie granice. Jeśli na przykład zbyt mocno tym bronzerem wyjechałam do środka, to w związku z tym, że tutaj mam resztkę podkładu, czyszczę i blenduję granice. I dzięki temu to wygląda ładnie. Mam gąbeczkę, to jeszcze lecę sobie tutaj i tutaj na krawędzi na policzku. I tutaj z przodu też czyszczę i to samo z tej strony. I teraz, jak już mamy konturowanie na mokro, to użyję pudru od Eveline Variete i jak widzicie, on mi się kończy. W ogóle pozbyłam się tego wieczka, który przesypuje produkt, bo to było trochę takie upierdliwe i w ten sposób jest mi to wygodniej używać, ale mam już tutaj resztkę. To jest bardzo dobry puder i używam zarówno pod oko, więc tutaj teraz utrwalam korektor, jak i na całą twarz. I on ma właściwości wygładzające i pięknie upiększa skórę. I tak skóra wygląda świeżo, miękko i nie jest przesuszona. Na sam koniec bronzer jeszcze utrwalę bronzerem suchym od Wibo, to jest Beach Cruiser, odcień zero dwa Cafe Creme. I ten bronzer, muszę Wam powiedzieć, on jest bardzo ładny, jest przyjemny w użytkowaniu, natomiast bywa, że jest dla mnie zbyt chłodny, szczególnie też jeśli nałożę go zbyt dużo, albo w ogóle kiedy też jestem opalona, no to mam wrażenie, że on już zaczyna wyglądać tak brudnawo na mojej skórze i chyba już w tym momencie na przykład ten policzek nabrał chłodniejszego odcienia. Tutaj jest ok, a tu już jest chłodniej. Trochę połączę tę warstwę mokrą i suchą i na razie tak to zostawię i przejdziemy sobie jeszcze do różu oraz do rozświetlacza. Dobra, rozświetlacz to jest Becca. Becca w odcieniu Moonstone. To już jest stary produkt i wydaje mi się, że chyba nigdzie go nie można kupić, ale jak mam, to zużywam, bo to jest piękna klasyka, czysta satyna, bez drobinek. Jeśli chodzi o buzię, o bazę, myślę, że bardzo ładnie to wygląda, ale zdecydowanie różni się od mojego chociażby ulubionego podkładu Elever. Elever jest bardziej matujący, a ten faktycznie jest miękki na skórze, jest bardziej rozświetlający, jest faktycznie wygładzający, bo upiększa skórę, ale zastanawiam się, czy na przykład nie będzie się szybciej wyświecał w ciągu dnia. Może być taka możliwość, przez to, że on jest taki bardziej nawilżający, rozświetlający i miękki, może się szybciej wyświecać, szczególnie na skórach tłustych i mieszanych. Jeśli macie skórę suchą, dojrzałą, odwodnioną, no to myślę, że ten podkład może się bardzo dobrze sprawdzić na skórze. Brwi zrobię poza kamerą i od razu przejdziemy do jednej z tych palet. Ale muszę Wam powiedzieć, że tak zatraca mi się już powoli ten pigment permanentny, makijaż permanentny na brwiach. Z przyjemnością wybrałabym się jeszcze raz. Ostatnim razem właśnie robiłam w grudniu rok temu, więc przydałoby się, myślę, odświeżenie, ale we will see. W sumie to jak podkreślam kredką, to, to i tak to bardzo ładnie wygląda i nie, nie potrzebuję nic więcej, ale pomyślę, żeby sobie brwi odświeżyć. I tak, słuchajcie, myślę, chcecie, żebym poszła w maty czy w błyskotki? Ja jestem bardziej matowa na co dzień, bardziej e, zachęcające są dla mnie maty. Nie używam już tak błysków. Kuszą mnie maty. Musicie mi wybaczyć, ale nie będę używać błysków <laughs> dzisiaj, bo kuszą mnie jednak te maty. Chyba nie da się wygiąć tej palety tak całkiem do tyłu. Da się? Czy się nie da? Chyba nie będę ryzykować, co? Dobra. W ogóle paleta ta trochę kojarzy mi się z paletką Kim Kardashian. Ona, ona chyba też miała w całości paletę matową, natomiast tam były też pojedyncze takie cieplejsze cienie, no ale przy osobach, które mają ciemną karnację, bardzo ciemną karnację, no to to mm, pasuje. Natomiast tutaj ta paleta jest tak typowo dostosowana pod nas Polki i muszę przyznać, że kolory bardzo mi się podobają. I tak sobie myślę, tak jak tu patrzę w kamerze, że ciekawy jest ten kolor i on się nazywa orzechowy i tak myślę, że od niego sobie zacznę. Dobrze byłoby użyć czystego pędzla, więc biorę czysty pędzelek. To się transferuje tak. Widać, że pigment jest. Osyp jest bardzo delikatny, więc nakładam w zewnętrznym kąciku i zaczynam blendować. Ok, widzę, że już kolor się pojawia.
I on ma w sobie takie jakby lekko pomarańczowe tony, ale ja akurat to lubię. Nie przeszkadza mi to. Jest blending i drugie oko. Dobra, ale widzę, że chciałabym coś ciemniejszego, więc dodamy sobie następny odcień. Skoro miałyśmy ten, to myślę, że polecę od razu tutaj z tym i ten się nazywa Pralina. Wezmę nieco mniejszy pędzelek, coś takiego. I pralinkę nakładam w zewnętrznym kąciku oka. I tutaj postaram się tę przestrzeń pogłębić. Dobra, widzę, że kolor nakłada się jeden na drugi. E, można budować kolory i intensyfikować, więc fajnie to, fajnie to wygląda i nie zlewa się to tak w jedną całość, bo widać, że tutaj jest te, ta pomarańcz jakby jaśniejsza i delikatniejsza, a tutaj jest ten ciemniejszy pralina. I idąc dalej, nałożę teraz jakiś jaśniejszy, matowy kolor na sam środek e, ruchomej powieki i myślę, że użyję tutaj tego żółtego. I nakładam na środek powieki. Za chwilę to będę łączyć. Dobra. I teraz sięgam po jeszcze jaśniejszy kolor, czyli ten. I tutaj mam akurat pędzel do korektora. I ten kolorek i ten cień, on się nazywa biszkoptowy. Wcisnę sobie w wewnętrzny kącik ruchomej powieki. Ok, i jeszcze może wezmę tą pralinę i tutaj sobie też podkręcę ten zewnętrzny kącik. I tu w załamaniu. Górna powieka jest skończona, więc teraz sobie możemy przejść do dolnej. I myślę, że od razu zacznę sobie od tych ciemniejszych kolorów, czyli pralina, i pogłębię dolną powiekę, ale od zewnątrz. Więc tutaj chcę podkręcić nieco ciemniejszym i po, potem będę od spodu blendować jaśniejszymi kolorami. To samo z tej strony. Ok. I teraz wezmę taki bardziej płaski pędzelek i odcień orzechowy, czyli ten z tym powiedzmy pomarańczowym leciutko pigmentem i blenduję od spodu.
I zaciągam też trochę tutaj już na środek z tym blendowaniem i bliżej wewnętrznego kącika, tak przeciągam, żeby to się w miarę jakoś wyrównało. Dobra, i jak mam coś takiego, to myślę, że jeszcze na dolnej powiece od wewnątrz nałożę beż. Gdzieś tutaj w tym miejscu. O, i jest tak od razu świeżo. No, piękne kolory. Muszę przyznać, że bardzo mi się podobają. Pięknie to się blenduje, ładnie te kolory się budują. No, można zrobić przepiękny i dzienny, a jednocześnie też taki wieczorowy makijaż, ślubny też. Piękna paleta i super jakość, bardzo mi się podoba. Teraz, żeby już ten makijaż wykończyć i oko, nałożę ciemną kredkę na górną linię wodną i jasną beżową kredkę na dolną. Wytuszuję rzęsy i oko będzie skończone. Linia wodna czarną kredką jest już podkreślona, to jest ta przestrzeń między rzęsami i to jest kredka Eveline w odcieniu zero jeden Black. Natomiast jeśli chodzi o beżową kredkę, no to mam tutaj nowość, natomiast to jest kredka, której używałam swego czasu przez kilka dobrych lat. Kryolan Kajal w odcieniu Cream. Ona jest gruba, jest beżowa i nie ma żadnych różowych tonów. Jest dosyć intensywna, jest też bardzo trwała, długo utrzymuje się na linii wodnej i pięknie odświeża spojrzenie. Postanowiłam właśnie wrócić do tej kredki. Najprędzej kupicie ją na Allegro albo sklep Lady Makeup, podejrzewam. Dobra, i ja kupowałam akurat na Allegro. I czas wytuszować rzęsy. Ostatnio tuszuję tuszem Eveline brązowym i powiem Wam, że świetnie się sprawdza, natomiast wolę, jak on już jest troszkę bardziej zużyty i podsuszony, bo mam wrażenie, że wtedy rzęsy są wyraźniejsze i nie są takie cieniutkie, nie są takie delikatne, tylko jednak e, są bardziej mm, podbite. Są wyraźniejsze i ta oprawa oka jest mocniejsza. A kolor brązowy jest nieco delikatniejszy niż czarny i mam wrażenie, że po prostu pasuje mi i do koloru włosów, i do tęczówki oka, i to się jakoś tak fajnie um, ze sobą zgrywa.
Oko skończone, ale tak patrzę i wydaje mi się, że brakuje mi tutaj trochę różu i chciałabym dodać odrobinę różowego koloru. I to jest róż mineralny P E C w odcieniu Dusty Rose. Dam w ten sposób na pędzel, tak żeby ten, te minerały rozprowadzić dosyć równomiernie i wciskam w policzek. Róż na policzkach jest już nałożony, tak to wygląda. Natomiast, żeby dokończyć ten makijaż i postawić kropkę nad i, no to trzeba jeszcze dokończyć usta. I mam tutaj produkty mojej marki Luna, matową pomadkę. To jest pomadka w odcieniu Blush i tutaj dołożę do niej konturówkę w odcieniu Naked. I słuchajcie, ta konturówka już się kończy, kończy się jej asortyment. Zostało jakieś dwadzieścia sztuk, a to jest przepiękny odcień. I to wygląda tak. Tutaj pokażę Wam odcień tej konturówki. To jest to taki piękny, zgaszony, różowy odcień. No i do tego dołożymy właśnie matową pomadkę w odcieniu Blush. Myślę, że fajnie to się ze sobą skomponuje. Konturówka jest odrobinę ciemniejsza od samej pomadki, więc rozblendujemy to na krawędziach tak, żeby to ładnie wyglądało. Natomiast najpierw zacznę od nałożenia konturówki i obrysowania precyzyjnie ust. Konturówka ma miękką formułę, więc możecie ją rozsmużyć do środka ust. Sama w sobie ma przepiękny odcień, więc już w takiej formie możecie ją zostawić jak najbardziej. Ale na środek nałożymy blush. Wystarczy tylko tyle i rozprowadzam to palcem. Ok, i tak wygląda całościowo, natomiast muszę Wam powiedzieć, że widzę, iż zaczyna wyświecać się tutaj w tym miejscu i to jest właśnie jakby wina trochę podkładu, bo zwykle ja nie wyświecam się tak szybko w ciągu dnia właśnie w tych miejscach w okolicy nosa, więc mam tutaj jeszcze taki żółty, matujący puder i spróbuję to przytłumić. Ok.
I chyba jest lepiej, odrobinę chyba jest lepiej. Makijaż skończony i muszę Wam powiedzieć, że palety cieni niesamowicie mi się podobają, przynajmniej ta matowa. Pięknie się ze sobą łączą, ładnie to się blenduje, w ogóle genialne kolory. Więc myślę, że na następny raz przetestujemy sobie tę błyszczącą, ale muszę Wam powiedzieć, że przed chwilą mi paleta upadła. I co prawda nic się nie stało, chociaż ten cień o nazwie Błyskotka trochę się rozkruszył, natomiast udało się go wcisnąć, wprasować palcem. Najwyraźniej on jest bardzo mięciutki i taki kruchy, więc trzeba tutaj z nim uważać. Niemniej <laughs> paleta jest w całości, co mnie bardzo cieszy, ale tak jak powiedziałam, myślę, że na następny raz spróbujemy sobie użyć właśnie tych błyskotek. Tak wygląda skończony makijaż. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. No i do zobaczenia w następnym. Cześć!